To jest minuta z S D M, a już za chwilę najnowsze wiadomości z brazylijskiego komitetu Rio dwa tysiące trzynaście. W ubiegłym tygodniu sektor wydarzeń kulturalnych odbył spotkanie z dyrekcją Muzeum Sztuki Sakralnej z São Paulo, a także w sprawie organizacji wystawy o świętej Teresie z Lisieux. W tym tygodniu zostaną przesłane potwierdzenia akceptacji bądź odrzucenia wystaw, przedstawień teatralnych oraz koncertów zgłoszonych na Festiwal Młodych. W ubiegły weekend został wyemitowany w Brazylii specjalny znaczek pocztowy upamiętniający S D M. W uroczystości z okazji wydarzenia udział wziął arcybiskup Rio de Janeiro, Orani Tempesta, oraz twórca logo, Gustavo Huguenin. Gustavo, który pracuje z nami w komitecie brazylijskim, ma dla Was wiadomość.
Polaca czekamy na was w Rio.
W budynku imienia Jana Pawła drugiego, w którym mieści się brazylijski komitet S D M, odbyły się warsztaty dla sektora komunikacji. Zostały one poprowadzone przez profesjonalistów z dziedziny fotografii, kinematografii oraz pracy w zespole. To była minuta z S D M. W przyszłym tygodniu wracamy z nowymi wiadomościami. S D M Rio dwa tysiące trzynaście. Serce świata bije tutaj.